Siema, z tej strony Krakers, a dzisiaj pokażę wam dziesięć sposobów na pozbycie się kogoś w Garry's Modzie. Zaczynamy! Według mnie najtańszym i najbardziej sprawdzonym sposobem na pozbycie się kogoś w Garry's Modzie jest wywalenie go przez okno. Oh yeah! Jest to sposób bardzo prosty, który zaoszczędzi ci sporo energii i denerwowania się. Drugim świetnym sposobem jest manewr Tomasza Hajto. O kurde. No czego chcieć więcej? Trzeci, jeszcze prostszy sposób na pozbycie się kogoś jest po prostu świetny. Nazywa się sposób Oppenheimera. To, to jest osoba, której nie lubię na przykład. Dałem jej trochę chloroformu. To teraz wystarczy tylko odpalić bombę. Co z oczu, to z głowy. Kolejny sposób jest podobny do poprzedniego, bo także potrzeba bomby. Bombastycznie. Kolejny sposób jest już troszeczkę bardziej skomplikowany. Gdy wiesz, że twój wróg będzie jechał samochodem, dyskretnie, lecz dobrze, przymocuj mu tam do niego bombę. I gdy będzie jechał swoją zabaweczką, załatw sprawę po męsku. No więc tak, mamy to. Nasz wróg jest nieprzytomny. Co robimy? Hm, to chyba jasne, że przywiązujemy jego nogę do czegoś ciężkiego, w tym przypadku sygnalizacji świetlnej, i wrzucamy go na randewu ze zbiornikiem wodnym. To bardzo proste. Przepraszam. Wiecie co wam powiem? Że prawdopodobnie nie ma gorszego wyniszczenia niż posłanie kogoś na rekolekcję z księdzem. Jeśli nie jesteście okrutni i nie macie czarnego serca, mam coś dla was po prostu perfekcyjnego. Przecież każdy kocha balony, prawda? No jakby nie no, kurde, kto nie kocha balonów? I myślę, że wasz wróg też je pokocha. Jeśli wasz kolega jest streamerem, możecie także zastosować technikę swattingu, czyli nasyłania służb specjalnych na streamerów.
Jesteś aresztowany, srakunie. Czy pamiętacie tą misję z G T A San Andreas, w której musieliście łapać pociąg? To tu jest podobnie, tylko pociąg łapie nas. Ała.